Cześć, siemano, witajcie, ja jestem Kacper. To jest kolejny odcinek na moim kanale. Pokażę wam, jak się zarejestrować na DLCSite, bo dużo osób pisało w komentarzu. Wchodzimy w to. Tutaj już nic nie robimy, no zarejestruj się. E, No i wchodzimy w Discorda ich. Ja wam wyślę, ja wam podeślę link e, do opisu. Dam. No i wchodzimy w to. Na taki kanał. E, już to wcześniej testowałem. E, otw- e, klikamy to Open Ticket. No i u góry się wyświetli kanał tekstowy ticket. Wpisujemy. O, właśnie to. Tylko nie pamiętam, czy z dużej, czy z małej. E, No i dostaniecie tutaj kod. Musicie poczekać do trzydziestu minut. Ja tak bynajmniej miałem, że czekałem. E, No i tutaj go wko- kopiujecie, klikacie to. No i tam e, rejestrujecie się dalej. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.